Kilka lat temu, spacerując po lesie, z dala od jakiejkolwiek cywilizacji, poczułem ten naprawdę przytłaczający, słodki zapach. Jestem bardzo wcipska, odsunęłam się od zarośli, żeby się rozejrzeć i znalazłam zwłoki. Facet ewidentnie był tam od jakiegoś czasu i nie wyglądał najlepiej. Cały opuchnięty, zielony i czarny z różnymi płynnymi resztkami. Lokalne zwierzęta również dobrze się odżywiały przez kilka dni. Zadzwoniłem na policję, która kazała mi czekać z ciałem, aż przyjadą. Ponieważ byliśmy na odludziu, zajęło im trochę czasu, zanim dotarli. Zrobiło się ciemno, a ja siedziałam z nim w ciemności przez długi czas. Okazało się, że popełnił samobójstwo. Długo potem przyśnił mi się, mówił do mnie i to w niemiłych słowach. Głównie o tym, jak bardzo był zły, że naruszyłam jego miejsce spoczynku i że chciał, żebym się zabiła. Pewnie to tylko moja wyobraźnia, ale w tamtym momencie to wszystko było dość niepokojące. Nadal od czasu do czasu pojawia się w moich snach i bez wątpienia pojawi się dziś wieczorem, po napisaniu tego.